Natomiast Komisja Europejska żadnej legitymacji demokratycznej nie ma, bo ona jest rekrutowana na zasadzie kooperacji. No to dlaczego ma się przejmować protestami rolników? To jest pierwsza uwaga. Druga uwaga jest taka, że rolnicy, skoro już się przekonali, że nie mogą zapobiec podpisaniu tej umowy, bo chyba nie, nie, nie są w stanie zapobiec, myślę, że też nie mogą liczyć na żadne gwarancje, bo jeżeli tutaj biurokracja udzielać im będzie jakiejś gwarancji, to to doprowadzi tylko do jeszcze większej biurokratyzacji tego sektora gospodarki. Jeszcze większej biurokratyzacji. No i tu rolnicy zostaną tak wzięci za twarz i, że tak powiem, za krocze, że nie będą nawet mogli kwiknąć bez pozwolenia tych biurokratycznych struktur, bez pozwolenia urzędników.